No chyba jedzie, to będziecie już musieli pojechać.
No, jedzie to, to jedź.
Czerwony. Ale też na pewno nie jest tak, że nie da się zmęczyć na tym rowerze. Tym razem zabieram Was na tydzień na Słowację. Zaczynamy od Bratysławy, potem Koszyce i tydzień w górach. Ale najciekawsza, to jest dla mnie najbardziej ekscytująca część tego wyjazdu to jest to, że nie lecimy tam samolotem, tylko pociągiem. Mamy właśnie bezpośredni pociąg z Zurychu do Bratysławy. Jedzie około dziesięć godzin. Zobaczymy, czy będzie punktualny, bo trasa jest całkiem długa. Mamy do przejechania ponad osiemset kilometrów. Serdecznie zapraszam na film.
Zostało już tylko pół godziny, ale jednak dziesięć godzin w pociągu, mimo mojej początkowej ekscytacji, to dużo.
Na zwiedzanie Bratysławy mamy jakieś sześć godzin, zanim wsiądziemy do kolejnego pociągu, który nas dowiezie do Koszyc. I na taki krótki czas ja zawsze lubię dołączyć do wycieczki, która jest organizowana niemal w każdym mieście w Europie. Jeżeli tylko znacie angielski i wpiszecie w Google Free Walking Tour, to takie wycieczki na pewno uda Wam się znaleźć. One są z reguły za darmo, a pod koniec, jeśli Wam się podobało, to możecie takiemu przewodnikowi dać napiwek o dowolnej wartości. Zapraszam Was na wspólny spacer po stolicy Słowacji.
Kolejny etap. Łapiemy pociąg do Koszyc i e, tuż za moment, wy za moment, my za jakieś pięć godzin widzimy się w Koszycach.
Brežněv to nikdy nepřiznal. Politika je o kompromisech. Musíš s nimi.
Jesteśmy już w Koszycach, mamy kolejny dzień. Padało mocno, dlatego wychodzimy dopiero o jedenastej i powiem Wam, że przechadzając się tutaj po ulicach, mam takie wrażenie, jakbym była w polskim mieście. Nie wiem dlaczego, ale kojarzy mi się to ze Stalową Wolą, także pozdrawiam wszystkich ze Stalowej Woli. I teraz tutaj się troszkę poprzechadzamy ulicami. Jest sobota, jest bardzo pusto, robimy zakupy i nasz następny kierunek najprawdopodobniej będzie to Słowacki Raj. Zmieniłeś z nią chociaż jedno zdanie?
Nie. Ale to tam to są takie.
Co tu się dzieje?
Dojechaliśmy właśnie pod granicę słowackiego raju, ale ja już wysiadłam, bo były takie zakręty po drodze, że zrobiło mi się niedobrze, a do celu zostało dziewięćset metrów, więc stwierdziłam, że dojdę pieszo, a ekipa sprawdza, czy miejsce będzie fajne na nocleg, ale z opisów w aplikacji Park for Night wynika z tego, że to będzie dobra miejscówka i raczej już nie będziemy się stąd ruszać. Mam nadzieję, bo jakoś dzisiaj mam ciężki czas w samochodzie, mimo że siedziałam z przodu i wtedy nie jest tak źle, ale czasami samochód, mimo tego, że daje taką wolność i elastyczność, to dla mnie osobiście jest najgorszym środkiem transportu.
Zamknąć samochód?
Chociaż jesteśmy pod namiotem, to obiecałam sobie, że robię codziennie jogę, także wstaję i rozkładam karimatę przed namiot i ćwiczę. Będziemy się zbierać. Miejscówka naprawdę okazała się bardzo fajna. Cicho, spokojnie i e, nie jesteśmy najważniejsze na terenie Parku Narodowego. Także plan na dzisiaj wygląda tak, że pakujemy się w lekkie plecaki, e, takie jednodniowe. Idziemy na szlak, który zapowiada się fantastycznie i prognozy pogody też są dość optymistyczne. I wrócimy tutaj z powrotem na parking, przepakujemy się i będziemy spać w tym samym miejscu. Zwijasz dobrze mi tutaj do filmu. Na wejściu trzeba kupić bilet wstępu. Jeden dzień kosztuje euro pięćdziesiąt, ale jak się kupuje na kilka dni, to wtedy jest taniej. My pewnie kupimy na trzy dni na początek i będziemy się tutaj kręcić po terenie tego parku, po szlakach i musieliśmy się tylko cofnąć, bo można je kupić tylko na wjeździe, więc troszkę musimy nadrobić drogi, ale kupimy raz i będzie z głowy. Ile kosztuje na trzy dni?
trzy i pół euro.
trzy pięćdziesiąt, czyli duża oszczędność.
Fragmenty na szlaku minimalnie przypominają ferraty, ale oczywiście sprzętu tutaj nie trzeba. Jest to tak zrobione, że każdy przejdzie, nawet z lekkim lękiem wysokości, tak jak koleżanka, którą przed chwilą widzieliście. Barbara, pozdrawiam, jak będziesz oglądać. Pierwsze dziesięć kilometrów za nami i tych podestów jest całkiem sporo. Bardzo ciekawy szlak. Jeżeli ktoś się nie boi i lubi, to myślę, że powinno Wam się tutaj spodobać. I wrzesień. Wrzesień to jest piękna sprawa, jeśli chodzi o takie popularne miejsca, bo naprawdę niewiele dzisiaj ludzi spotkaliśmy. Nie ma tutaj za bardzo takich sytuacji, że musimy się wymijać na tych podestach. A myślę, że jakby szedł sznurek ludzi, to nie byłoby wtedy zbyt przyjemnie, więc wiosna, jesień to zawsze, jeżeli chodzi o takie popularne turystyczne miejscówki, to jest dobry pomysł. Tutaj ktoś chyba chciał wysuszyć, ale wygląda na to, że już suszy wiele lat. No te kluseczki są genialne.
Ja jestem na pewno bardziej zadowolony.
Druga noc w tym samym miejscu. Rzadko coś takiego robimy, dlatego że zazwyczaj się przemieszczamy podczas naszych wyjazdów, ale teraz jesteśmy w takim miejscu, że blisko jest wejście do Parku Narodowego i jest tutaj całkiem sporo szlaków, więc myślę, że zostaniemy nawet trzecią noc, dlatego że miejsce jest idealne. Druga noc okazała się bardzo spokojna i tutaj nikomu nie przeszkadzamy. To nie jest żadne pole uprawne. Obstawiam, że to było wcześniej pastwiskiem dla krów. Dzisiaj chcemy trochę lżejszy szlak, dlatego że wczoraj wyszło nam ponad trzydzieści kilometrów. Chodzenie z lekkim plecakiem to jest ogromny komfort i jeśli ktoś jeździ tak kamperowo, samochodowo, to tego Wam zazdroszczę, jeżeli nie musicie targać tego ciężkiego plecaka codziennie. I myślę, że to jest ogromny plus samochodu i tego właśnie doświadczam tutaj na tym wyjeździe. Podjechaliśmy na parking w Podlesoku. Tutaj zostawiamy samochód i lecimy na szlak Sucha Bela, który jest chyba jednym z popularniejszych tutaj w okolicy. Będzie znowu sporo metalowych podestów, także myślę, że zapowiada się dobra zabawa. No i pogoda nam dopisuje na tym wyjeździe, także myślę, że będziemy się dobrze bawić. I e, mamy poniedziałek, więc mam nadzieję, że tłumów na tym szlaku nie będzie. Ten szlak jest zdecydowanie do polecenia. Nie ma nudy, cały czas trzeba być uważnym. Podesty się zmieniają, raz są z drewna, takie, że trzeba uważać na te schodki, bo niektóre się ruszają. Potem jest trochę metalowych i cały czas szum wody, e, taki fajny, wilgotny klimat, roślinność też jest taka e, jakby z dżungli, także naprawdę szlak jest no fantastyczny. To tu dużo mówić, ale to chyba widać, jak ktoś lubi takie przygody i e, troszeczkę inne szlaki niż takie standardowe e, łąkami czy po lasach, to musicie się tu wybrać.
O wow! <laughs> Ta jest dobra. Nawet tutaj trzeba się wrócić po kamerę. Wow! No i uważać. <laughs> Szczególnie uważać, żeby nie patrzeć przez telefon czy przez kamerę, tylko jednak na to, co się dzieje. I została już nam końcówka dość mocnego podejścia, ale już nie będzie podestów, nie będzie drabin. Fantastyczny jest ten szlak. Ja bym poszła jeszcze raz. Ten szlak jest jednokierunkowy. Prawdopodobnie, żeby się nie musieć wymijać na tych drabinach i szczeblach. Coś jak na Via Ferratach. Schodzimy już do parkingu. Pojedziemy sobie na jedzenie do knajpy, w której wczoraj byliśmy, więc jest sprawdzona. Bardzo dobre jedzonko. I wieczorem będziemy szukać kolejnego miejsca na spanie. W aplikacji Park for Night szukamy takich miejsc y, oznaczonych logo choinki. To jest coś takiego, gdzie potencjalnie można y, gdzieś tam w okolicy rozstawić namiot albo przy samym tym miejscu parkingowym.
Wczoraj szukaliśmy noclegu po ciemku, ale rano zaskoczył nas jeszcze bardziej pozytywnie niż wczoraj to się mogło wydawać, dlatego że tutaj kiedyś stał jakiś dom, który prawdopodobnie został zburzony, zostały tylko fundamenty i przez to jest płaska działka. Tutaj jest jedyna droga, która prowadzi do lasu, tam jest potem szlaban, więc pewnie dla leśników i jest poza terenem rezerwatu. Także wszyscy wczoraj byli szczęśliwi i stwierdzili, że to jest dobre miejsce. A zobaczcie teraz, jaki mamy widok z tego miejsca. Tu są właśnie te fundamenty i widoczek.
Na dzisiaj postanowiliśmy wypożyczyć elektryczne rowery i chyba dla wszystkich. To będzie pierwszy raz, także zobaczymy, jaki będzie zasięg i jak się jeździ na takiej maszynie. Mamy naładowane i będziemy jeździć po górach, więc zobaczymy, czy to będzie rzeczywiście łatwo, czy jednak trzeba się napedałować.
I włączam wspomaganie na jedynce, ale może lepiej poczekam, aż <laughs> będzie pod górkę, bo teraz i tak jadę szybko. Jedziemy właśnie pod górkę i włączyłam czwórkę, wspomaganie najwyższe, jakie tylko jest. I powiem Wam, że ja tak po górach to mogę jeździć. I myślę, że jak wrócę do Szwajcarii, to taka wyprawa na elektrycznym rowerze to naprawdę widzę, że jest niezła zabawa i ten zasięg na pewno nam się mocno zwiększy. I przyznam się Wam też szczerze, że ja lubię jeździć na rowerze, ale nie jak są jakieś mocne podjazdy. I na czwórce pod taką górę. Normalnie już bym zeszła z roweru jakieś dwieście metrów temu, a tak czuję się jak <laughs> prawdziwy wyczynowiec. Ale też na pewno nie jest tak, że nie da się zmęczyć na tym rowerze. Absolutnie tak nie jest, więc jak ktoś mówi, że to jest rower dla emerytów albo że tylko tak zwane, brzydko powiem, cioty jeżdżą na takim rowerze, to sam jest. <laughs> Nie będę powtarzać, bo moim zdaniem najważniejsze jest to, żeby się ruszać, a to, w jaki sposób wybierzemy, to już jest nasza sprawa. Ważne, żeby czerpać z tego przyjemność, a ta maszyna takiej przyjemności dostarcza.
Przejechaliśmy już dwadzieścia pięć kilometrów i <laughs> bardzo szybko to mija. Jedziemy pod górkę i zobaczymy, jak się spisze bateria, bo teraz to wszystko, co zjechaliśmy i niestety nie mogłam Wam nagrać, bo musiałam dobrze trzymać rower, a nie mam żadnego uchwytu na, na telefon, bo aktualnie nagrywam telefonem. W ogóle jestem ciekawa, czy zauważyliście, że trochę inaczej wygląda ten film, a prawda jest taka, że nie wzięłam kart, bo mam nowe pudełeczko na karty pamięci i nie zabrałam ze sobą. Także nagrywam telefonem, iPhone'em trzynaście i e, sama jestem ciekawa, jaka wyjdzie jakość. Na rowerze, na jedynce, na wspomaganiu takim najmniejszym pokazuje, że powinno mi starczyć jeszcze wspomagania w takim tempie na trzydzieści dwa kilometry. A my do końca jakieś mamy jeszcze piętnaście. Mam nadzieję, że tak będzie, bo ten powrót jest mocno, mocno pod górkę, mocno stromo. Włączam dwójkę, bo się zasapię i nie będę mogła do Was mówić. No i zobaczę też na trójce. Wow, i na czwórce. No jest różnica. Zostało nam już do wypożyczalni jakieś pięć kilometrów. I tak podsumowując, to chciałam Wam powiedzieć, że świetna sprawa, polecam spróbować każdemu. Jeżeli chodzi o ceny tutaj w okolicy Słowackiego Raju, to rowery mniej więcej za dzień wahały się ceny od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu za dzień. Jeżeli bierzecie więcej rowerów, to jest trochę taniej. Jeżeli na więcej dni, to wiadomo, odpowiednio taniej. My wzięliśmy na pięć godzin za dwadzieścia pięć euro. Tylko pamiętajcie, że tutaj no, to jest drogi sprzęt, więc praktycznie wszędzie chcą zaliczkę. I tutaj akurat chcieli pięćdziesiąt za każdy rower, ale czasami jest sto. I też y, ogólnie po kilku dniach tutaj na Słowacji stwierdzam, że warto mieć gotówkę, bo są miejsca, gdzie nie można płacić kartą. Także jakieś pieniądze przy sobie na pewno tutaj się przydadzą, żeby nie było takiej sytuacji, że będzie to Was ograniczać. Ale jeśli chodzi o same rowery, to świetna, naprawdę świetna sprawa. To nie będzie na pewno mój ostatni raz.
Nie zdążyliśmy.
Po rowerach wczoraj wróciliśmy na tą samą miejscówkę, bo w okolicy jakoś nie było nic lepszego. A tutaj naprawdę nam się dobrze spało i nie było tak zimno, a też noce robią się coraz chłodniejsze, a nie wszyscy tutaj jakby mamy taki sprzęt na właśnie takie już bardziej jesienne spanie. Także fajnie, że mieliśmy już coś sprawdzonego i wróciliśmy, a teraz prawdopodobnie, bo pogoda trochę siada, jak widać mam parasolkę, więc zaczęło padać, wybierzemy się na jakieś może termy wodne. Zobaczymy, bo jeszcze plany nam się dopiero klarują.
I potem Wam powiem, co zdecydowaliśmy i gdzie jeszcze będziemy na Słowacji ostatni dzień. Wybór padł na kalameny, czyli gorące źródła powstałe z przypadku. W dwutysięcznym roku wykonano tutaj próbny odwiert, w wyniku którego z głębokości około pięciuset metrów wypłynęła lekko zmineralizowana woda o intensywnym siarkowym zapachu i temperaturze około trzydziestu trzech stopni. Inwestycja nigdy nie została dokończona, ale przestrzeń wokół powstałego jeziorka została zagospodarowana przez mieszkańców. Dno zbiornika wysypali kamieniami, postawili ławki, toaletę oraz teoretycznie płatny parking, choć nikt od nas takiej opłaty nie pobrał. Na sam koniec naszego pobytu na Słowacji odwiedziliśmy średniowieczny zamek Spiski, jeden z największych kompleksów zamkowych z tego okresu w całej Europie. I chociaż część zamku została zrujnowana, to i tak robi ogromne wrażenie i uważam, że warto go odwiedzić. Nad tym pięknym jeziorem już się żegnam z Wami. Tyle z tej słowackiej przygody. Mam nadzieję, że kiedyś odwiedzicie Słowację, bo to naprawdę bardzo ciekawy kraj. Mam nadzieję, że znajdziecie czas na urlop i jak zwykle widzimy się w kolejnym filmie.